Mario, czy już wiesz, kim okaże się Twój syn, Twój mały chłopiec? Mario, czy Ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy Ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, Tobie życie da. Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz. Ślepemu wzro. dar Chromemu krok niememu pieśń przynosi Chrystus Pan Mario, czy Ty wiesz kim naprawdę jest maleńki Twój bohater Mario, czy Ty wiesz Kona grzech i śmierć. Dziecko śpiące w Twych ramionach. Na imię ma.